I teraz ten taxi driver. W tym teraz bloku, w tym samym mieszkaniu, w którym ja mieszkałem przez 13 lat, mieszka moja babcia z moim dziadkiem.
No więc <clears throat> urodziłam się, to wiesz kiedy mniej więcej, 88 lat temu. Edmund, bo znowu przeszkadzać zaczynasz. Ale mnie zawsze denerwuje, jak dziadek opowiada, jak ja się urodziłam, chociaż przy porodzie moim nie był, ani albo opowiada, jak było na Wołyniu, chociaż on jest Pomorzak. W życiu za Pomorzaka nie powinnam była wychodzić <coughs> za mąż.
Dobrze, ale Boberskiego nie opowiadałaś.
A dlaczego o Boberskim nie opowiadałam?
Boberskiego.
Dlaczego ja właśnie, to zemsta Boberskiego jest zza grobu, że ja ciebie poznałam. I tak jakśmy przez cały czas w tej ciężarówce rozmawiali, tak zamarła kompletna cisza. Jakśmy zobaczyli rozmiar zniszczenia, to sobie nikt nie wyobraża, że można tak zrujnować miasto. I ja wzięłam tylko walizeczkę i on walizeczkę i wyjechaliśmy do Szczecina. Zresztą ja załatwiłam mieszkanie, bo on by w życiu nie załatwił, bo jemu było bardzo dobrze u moich rodziców.
Nie, bo ty poszłaś do tego Jolesa, prezesa prasy, bo chciałaś koniecznie.
No bo właśnie ja poszłam. Ale no właśnie o to chodzi, że wszędzie zawsze ja poszłam.
No. Nie musieliśmy wyjechać z Warszawy.
No dobrze, ale człowieku, jak zwykle tylko ciebie opieram. Dla siebie nigdy nie mam czasu, żeby swojego coś uprać.
No bo <laughs> ja przecież tobie nie bronię, żebyś rzucała do pralki.
Tylko twoje rzeczy. No nie bronisz, ale ja nie mam czasu, bo zawsze muszę tylko ciebie opierać.
Maszyna pierze, a nie ty. Pralka pierze.
Tak jesteś, niestety. No i tak spojrzałam na niego, no i tak nie wiem, jak to się stało, że... Ale się w ogóle z tobą nie spotykałam, bo ja się kochałam w Jurku Bólu, w tym, no, Krzyśka Komedy, tym, Krzyśka Komedy, tym Burcharcie, Marku, no, więc nie w tobie się nie kochałam ani 5 minut nawet.
Nie. Nie żyją wszyscy twoi, coś mi się kochała. Te facety. Wszyscy nie żyją. Nie?
Nie, wtedy nie, wtedy miałam inne zainteresowania.
Aha, nie.
I teraz nie mogę odżałować tego przez 64 lata małżeństwa, że taki idiotyzm zrobiłam. Gdybym się nie urodziła w tamtej epoce, to bym się teraz normalnie rozeszła z mężem, ale ja się urodziłam w epoce takiej, że lepiej męża zabić, niż się z nim rozwieść. Wtedy rozwody były absolutnie niedopuszczalne.
No ale dajcie, oczków twojej nie widać teraz w zdjęciu, jest tylko głowę.
Popatrzę. Ale widać głowę.